Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z God of War'a. Nad nami szaleje burza, czyli jak zwykle zaraz będziemy walczyć z Modim prawdopodobnie. I tak. Yy, w poprzednim odcinku udało nam się, yy, no może nie odzyskać runę, bo to było dwa odcinki temu, ale mamy już runę do Jotunheimu prowadzącą, czarną. I... O!
Thor obwinił mnie.
O! No mówiłem o Modim.
Mnie! Za to, co zrobiłeś Magniemu.
Mm, mm.
Własny ojciec nazwał mnie tchórzem.
Ale obity jesteś.
I chyba dał ci niezłe manto. Zjeżdżaj, albo od nas też dostaniesz.
Atreus.
Zabiję cię.
Ale dostał wpiernicz od, od tego, od Tora mocny.
Nie. Zostaw go. I tak już po nim.
Zapłaci za to, co mówił o mamie.
Mówię nie.
Zapłacił.
Jesteśmy bogami.
No i?
Możemy robić, co chcemy.
Atreus.
To samo rzekłem twojej matce, zanim się nią zająłem.
Co ty robisz?
Ten nóż jest lepszy od noża mamy.
Atreus. Weź mu Kratos łapy wykręć.
Zabiłeś wbrew mojej woli. Straciłeś panowanie.
Przecież sam uczysz mnie zabijać.
Pokazuję ci tylko, jak przetrwać. Jesteśmy bogami.
Mhm.
Wielu chce nas zgładzić. Pamiętaj, że jesteś naznaczony. Zawsze będziesz. Uczę cię zabijać, to prawda.
Ale dla obrony.
Tylko w obronie własnej.
No właśnie, a nie żeby zabijać tych.
Nigdy dla satysfakcji.
No to właściwie
Przecież on i tak nikogo nie obchodził.
Atreus też jest tchórzem.
Co to zmieni?
Zabicie Boga zawsze ma konsekwencje!
Jakie? Skąd to wiesz?
Bo wymordowałem cały panteon grecki?
Bacz na słowa.
Oj, Atreusik, to Kratosa wnerwiłeś.
Zostaw mnie.
Nie, no naprawdę mam ochotę mu wpakować ten topór w kręgosłup i to mówię nie na żarty. Ale on ma teraz pogardę do wszystkiego, co istnieje. No, ja słowa dotrzymuję, mój drogi. Szkoda, że Atreus jest niezabijalny. To by było w sumie ciekawe, jakbyśmy mogli zabić własnego syna. No, w sumie bogowie robili dziwniejsze rzeczy. Yy, no dobra, no. Zabił Atreus Modiego, tego się nie spodziewałem, strzelaj. Tego się serio nie spodziewałem, ale... Nie...
Nie podoba mi się, że Atreus tchórzy. To mi się... To mi się bardzo nie podoba. Ała! Ło, ale dostaję hity. Nie lubię Tatzelwurmów. Mnie, irytują mnie. Ło! Finish. Ostrzami tego jeszcze nie było. Nieważne. Oj, głupcze. Ile ich tu jest? Mocnymi może? Ja zawsze używam lekkich ataków. Bo ja wolę podbić szybko, uderzyć raz, dwa i uciekać.
Pozamiatane.
A nie zadawać obrażenia.
Zachowaj czujność, chłopcze.
No.
Jeśli Modi nas znalazł, Baldur musi być blisko.
Myślisz?
Dobrze, mam mu wiele do powiedzenia.
Nic mu nie powiesz.
Ale no.
Zostawisz go mnie.
Żebyś go zabił. Bo tak się rozprawiasz z wrogami, tak? Bo on zrobiłby to samo.
Zrobię to, co uznam za konieczne.
No.
A ja ci pomogę.
Nie.
Wiesz co ci powiem, Atreus? Baldur będzie blisko, może. Obok Modiego, tylko Baldur... Jak Magni i Modi w połączeniu byli groźni, samemu już nie bardzo. No w sensie byli groźni, byli bogami. Ale Baldur, nie, Bóg niezabijalny. No. Bóg, nie Bóg. Ten. On się leczy, czy mi się wydaje? Ty, ten go zabił samodzielnie. Skubany. Ale wracając. Yy, jakby...
Giń, giń!
Mm, Baldur to jest inna para kaloszy. Baldur, mało tego, że potrafi walczyć, to Baldur jest niezabijalny, więc... Szczerze, troszkę obawiam się walki z Baldurem. Po drugiej w sensie, nie? Bo Baldur był... Jak na to, w sensie ja nie miałem wtedy doświadczenia, nie? Ale ogólnie Baldur był wymagającym przeciwnikiem. Yy, no.
A, to tu. Musimy znaleźć nową drogę.
Czemu on zmienia automatycznie ten? Broń. Dobra, pozabijamy wilczki. Nium, nium, nium. Nie wiem, ten Atreus teraz taki... No na pewno w niczym nie przypomina Atreusa z... Yy, Ragnaroka. Zapominam o runicznych atakach. W niczym nie przypomina Atreusa z Ragnaroka, no który mimo wszystko miał tam pokorę już i dalej był impulsywny, ale już na pewno nie aż tak. <laughs> Już na pewno nie aż. Na pewno nie aż tak jak teraz. No i przede wszystkim nie miał pogardy do wszystkiego, co żywe i nie jest Bogiem. Nawet do bogów teraz Atreus ma pogardę w sumie.
Ej, bo teraz tak teraz... <laughs> Ej, dobra, fajny ten atak, ale teraz myślę, że...
Zapomniałeś o swoim szkoleniu?
No.
O, mówisz do mnie? Myślałem, że mam zważać na słowa.
Yy... Wracając to... Teraz jak mamy przecież ostrze chaosu, to możemy używać czterech ataków runicznych jednocześnie. To mi się bardzo podoba. No ale jak mam znaleźć inną drogę, co? Aha, witaj. To ma sens. Kurde, zapominam, że to R... Tom. Silnym trzeba kliknąć, a nie B. Raz. Świeci się, a nie mogę uderzyć. Czas, raz. No nie wiem, świeci się tak mocno, uważam, jakbym faktycznie mógł w to uderzyć. Nie wiem, ja tych... Nie mówię, że nie ogarniam. Patrz, świeci się mega mocno i uderzę i nic. Nie mówię, że nie ogarniam tego, tylko... Nie rozumiem, kiedy się... Świe... Według mnie to powinno być otwarte. Nie rozumiem, kiedy się to świeci na tyle mocno, żebym ja to mógł otworzyć. Tu. Mm. I nie ma trzeciego miejsca. Jezus, te durne portale. No. W końcu. Co, tu będzie przejście? Czy tu będzie jakiś secret? Atreus, weź strzel, bo nic nie widzę. Yy. Aha, to jest ukryta komnata. Aha, czyli tu będziemy się walić z walkiriami. Dobra, widzowie. To brzmi jak challenge. Szczerze, mogę odpuścić sobie yy, główną misję dla powalczenia z Walkirią. Tylko Walkiria będzie mocnym przeciwnikiem. Już się po pierwszej Walkirii, która teoretycznie powinna być najsłabsza, to już się nauczyłem, że bogowie w porównaniu do Walkirii to jest nic. Bogowie wcale, a wcale nie są tak silnymi przeciwnikami.
Jak najgroźniejsze z przeciwniczek, jak to mówi. Yy, jak to mówi Mimir. Ale racja w sumie. Faktycznie te. Yy, faktycznie Walkirie to są najsilniejsze z przeciwniczek, z jakimi mieliśmy do czynienia. Inaczej, tak wymagającej walki pod względem yy, no może nie umiejętności, ale
Popsute.
no
A może Modi jakoś zdołał zerwać połączenie z drzewem świata, żeby nas tu przekierować?
być może. Tego nie wiesz. No dobra.
Walkiria! Trzeba jej pomóc.
Nie śpiesz się tak. Czy jesteśmy gotowi na starcie z takim wrogiem?
Ja na pewno.
Ano, ja też, jeśli chcecie wiedzieć.
No, ja z kolei nie wiem, czy jestem gotowy i to mnie trochę martwi. Najwyżej zginiemy. Przypominam, że mamy... Chociaż to ten nadzwyczajny kamień by się przydał bardziej niż ten zwykły. Ale mamy pełny szał, mamy załadowane wszystkie ataki.
Zaczyna się!
Eir. Kurde, sprytek. Ta też ma kosę? Kurde. O, shit. Ona ma fioletowy pasek. Teraz zauważyłem. To walki... Ale patrzcie, nawet walkirie potrafią atakować nas. Podczas szału. Żaden wróg nie potrafił tego robić. To ma tarczę ze... Okej. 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 To było szybkie. Nie jestem gotowy na starcie z tą walkirią. Zdjąłem wszystkimi atakami runicznymi jeden pasek. No zostaw mnie.
No to mamy niezły klops.
Dobra. Na Walkirię przyjdzie czas po zakończeniu fabuły. I po wbiciu jakiegoś dwunastego poziomu, o ile taki istnieje. Do widzenia. Atreus, cofka. Wycofujemy się, panowie. No tak właśnie myślałem, że sobie nie poradzę. Ale to już miała... Nie no, naprawdę te... Bogowie to jest nic. Przy Walkiriach. No bo bogowie to są bossowie fabularni, nie? Więc on jest dopasowany w taki sposób, byśmy my na takim poziomie, bo jakby wiele ludzi nie przychodzi pobocznych rzeczy, tylko ciśnie tylko fabułą, co jest według mnie bez sensu, ale to jest tak zrobione, że nawet bez żadnych ulepszeń bylibyśmy w stanie pokonać takowego bossa. A taką Walkirię nie ma szans. Ja jestem bardzo ciekawy, czy będzie jaki... Nie mówię o Bogu, mówię jakikolwiek boss.
Tak ciężki jak Walkiria do pokonania. Szczerze wątpię. No dobra, ale trzeba tą drogę na szczyt odnaleźć, nie? Tylko tyle, że mamy dalej ten kamień wskrzeszenia, to jest plus. A, bo przecież ja mam tu pnącza, zapomniałem. No.
Nie myślałem, że coś pokona zarośla Hel.
Wszystko może pokonać. Szczególnie moje ostrze. Idź dalej w kierunku szczytu. Ale poczekajcie, Modi nie żyje, to teraz jedyne, kto by mógł mi się wplątać pod nogi, to Baldur. Tak myślę. Bo Odyn raczej się sam nie pofatyguje.
Czemu nie chcesz mnie już uczyć?
I tak nie słuchasz moich lekcji.
Thor nie. No właśnie.
Robię wszystko, czego żądasz i chcę tylko poznać prawdę.
No nie robisz nic od ostatniego czasu, czego żądam.
Skąd te ogniste ostrza?
Mm, z ojczyzny.
Czemu je ukryłeś? Mówiłeś, że zabicie Boga ma konsekwencje.
Milczy Kratos. Mhm.
Zabiłeś nimi jakiegoś?
Oj, żeby jednego Atreusik.
Kogo jeszcze zabiłeś przed Magnim? Ilu bogów?
Yy, będzie koło kilkunastu.
Słyszysz mnie?
Słyszę, ale nie zamierzam o tym rozmawiać.
<laughs>
Nie denerwuj mnie.
A zdenerwowany Kratos niekiedy jest gorszy niż zdenerwowana Yennefer, ale...
Dobra. Wiesz co, Mimirze? Wiem już wszystko, co chciałem wiedzieć. Nie zostało mi nic do odkrycia.
Tak?
A, gratulacje.
A co chciałeś wiedzieć, Atreus? I powiedz, o czym myślisz? Bo wiesz, człowiek uczy się całe życie, nie? Ty nie wiesz wszystkiego. I nikt nie wie wszystkiego, Mimir nie wie wszystkiego. A jak Mimir czegoś nie wie, to nikt tego nie wie prawie. Albo jest bardzo mały odsetek istot żywych, nie mówię o ludziach, którzy wiedzą to. Yy... Okej. To zaczynamy zabawę. Już koniec? Serio? O ty dziadu. Dobra. Ło kurde! Nie zauważyłem cię. A to sprytek, odporny na ogień. Dobra. No halo! Wyjmuj te lewiatana. Gdzie on strzela tymi... Jak mam tego przygłupa zabić? Ła. Wkurzyłem się.
Uważajcie, bracia. Tunele w ścianach wskazują na to, że niedawno grasował tu smok.
Już go zabiliśmy.
A, serio?
No.
Jak było?
Łatwo, szczerze. Smok nie był wymagającym przeciwnikiem. Smok naprawdę był prosty, tylko tyle, że... O, Atreusik? Dzida? Tylko tyle, że miał mocne ataki, ale poza tym to miał dwa te same ataki i dało się banalnie go uniknąć, więc... Szczerze się zawiodłem, jak słabym przeciwnikiem był ten smok. Co jest?
A, to Atreusik. Tam łańcuch zrzucił chyba. Dobra, wolałem się upewnić, widzowie, wiecie? Podniesiemy żyćko. O. Yy, zmienisz strzały, Atreus. Ja najpierw sobie... Serio, nie mam takiego zasięgu? O, wichry hel. Yy, na razie nie będę ich brał, bo nie wiem, do czego mi są potrzebne. A mam tylko dziesięć sekund, nie? Okej, już widzę. Co mi to da? Jakiegoś Legendary Chesta? Bo wątpię, że to jest dalsza droga, szczególnie, że kompas pokazuje w zupełnie innym kierunku. Dobra. I co dostaliśmy? Z tych... Huh. Co to robi? Nie wiem, ale jest zablokowane. Teraz. Nic, mówi się, trudno, żyje się dalej. Atreus raz. Okej, za jednym poszło. Okej. Hmm. Zagubiłeś się? Nie ta broń. To. Chciałem hedzika wsadzić. Ale Atreusa strzały są mocne, trzeba przyznać. Wiecie.
Kiedyś to było wyzwanie.
No. Dla ciebie. Ale... Po co mi wysadzać te kryształy? Nie widzę potrzeby szczerze ich wysadzać. Hmm. Nie wiem, tu się dało wejść po to, dobra. Kurczę, aż mi takie wejścia przypominają trochę Soulsy, wiecie? Powiedzmy trójeczkę. Okej, zwój jakiś albo mapa skarbów? Trafiłem po nogach. Ale nie, ja się Atreusem nie przejmuję. Skoro Atreus jest w stanie wytrzymać wszystkie moje ataki, to... Mm, to miejsce... Skąd się znam? Skąd się znam? A skąd? Nie wiem. Ale to chyba gdzieś w Midgardzie, tak myślę. Yy... Wracając, Atreusa możemy wysyłać jako przynętę, skoro on jest niezniszczalny. Te jak się wdrapał sprytnie, co prawda...
Chodźmy tędy! Zajmę się tym!
Czym? Atreus! Baranie. Coś ty odwalił. A ja zapominam, że przecież ci są niezabijalni. Kurde. To wiecie co, to schowam ostrza.
A nie, to trzeba... Yy, może to trzeba tak? Nie trafiłem. Dobra, to będzie trzeba ostrzami ogarnąć. Bo przecież on jest mroźny. O kurde. O. Ja nie sięgam. Ja nie wiem, jak to zrobić. Spróbujemy toporem. Ja nie mam topora. Nie trafiłem. Dobra, działa topór. Tak. To, że jest mroźny, nic nie zmienia. Ty, bo ja mam mało życia, skąd? Ten mróz aż tak bije? Gdzie jest jakieś leczenie, coś?
Uwaga z prawej!
Ej, gdzie jest jakieś leczenie? Nie ma żadnego kryształku? Sobie nie żartujcie ze mnie. Ej, bo ja zdechnę. No właśnie. Luz, mamy kamień, tylko... Ty, te efekty... Na razie... Oła. Nie da się tego uniknąć. On ma takie krótkie ataki, wiecie? Ryzyk. Dobra, udało się. Ała.
Znajdź coś do uleczenia!
Nie ma nic do uleczenia. To jest problem. Nie ma absolutnie nic do uleczenia.
Z tyłu!
Ale soundtrack wybitny. Już ty mnie nie uderzysz, baranie. A ja cię już tak. Sprytek. Otwórz. Otwórz i od razu robimy unik. Otwórz! Nie w tą stronę. Zginę. Ryzykuję, trudno.
Bracie, nie!
Sam się zabiłem, brawo. Dobra, wiecie co, ja się pożegnam w tym momencie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Yy... Skubany mocny jest. I nie ma żadnego leczenia.
Chodźmy! Tędy!
To jest problem. Yy, no ale w kolejnym odcinku spróbujemy się z nim rozprawić. No ale co, mam nadzieję, że wam się podobało. No i trzymajcie się.